Moi drodzy, ja już czekam w furce na koncert, który odbędzie się osiemnastego sierpnia w Warszawie. Będzie to największy koncert Paliona na dziewięć tysięcy osób. Bilety dostępne są oczywiście w linku w opisie. Także jeżeli chcecie mnie spotkać, moi drodzy, i pobawić się do moich piosenek, to wpadajcie. Nie mogę się doczekać. Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Jak widzicie, ja nic nie mam w swoim ekwipunku, tylko i wyłącznie mięsko, bo dzisiaj chciałbym wejść na kamery od Tojta. Wiem, że Tojt, widzowie, ma kamery na Nubkowice i idealnie, żeby, przyjaciele, sprawdzić, czy Nubek tam dalej żyje. Co się dzieje, widzowie, z Nubem? Nie wiem, ale widziałem, że Tojt coś tam na tych kamerach patrzył i, i chciałbym też zobaczyć, czy dalej coś się z nim dzieje, czy wszystko z nim w porządku, czy, czy Nubek właśnie żyje z rodzinką sobie tam i tak dalej, więc zobaczymy na kamerach dzisiaj Nubka! Jak ja dawno nie widziałem, widzowie, Nuba, naprawdę, to jest niesamowite, jak dawno nie widziałem Nuba, jest jakoś tak ponuro, nie ma tego śmiesznego humorku, widzowie, jak nie ma Nubka, każdy z nas o tym wie, ale dzisiaj sprawdzimy sobie Nubecka, co prawda bez głosu, bo te kamery nie mają głosu, tylko będziemy mogli patrzeć sobie, jak ten Nubek będzie chodził, chyba że w ogóle go nie zobaczymy dzisiaj, ale zobaczymy. Moi drodzy, oglądajcie film do samego końca, bo warto. A zapraszam was na Palion Style, nowe rzeczy, tak jak koszuleczka, przyjaciele, taka koszulka, do tego poduszka, nowa, piękna, mięciutka, do tego czapa, Jezu, tego jest mnóstwo, widzowie, czapeczka jest nowa i podkładka, widzowie, pod myszkę, normalnie. Możecie mieć ze swoim stanowisku taką piękną podkładeczkę. Macie wszystko oczywiście w opisie, zamawiajcie sobie coraz więcej rzeczy na Palion Style, rozwijamy się i wpadajcie, pamiętajcie na koncert w Warszawie. Ostatni koncert w tym roku będzie osiemnastego sierpnia w Warszawie w sierpniu. Dobra, widzowie, wszystko chyba powiedziałem. Wszystko w opisie, po prostu sprawdzajcie opis, tam wszystko macie rozpisane. A teraz, moi drodzy, będziemy musieli odnaleźć monitorek z kamerami od Tojta. E, problem w tym, że mam nadzieję, że je zostawił. Jeżeli nie widzicie tego filmu, to, to nie zostawił. Jeżeli widzicie ten film, to zostawił. Będziemy musieli przeszukać dom Tojta. Ja nie chcę tego robić, przyjaciele. Dawno w ogóle nie byłem w domu Tojta. Dawno nie byłem, naprawdę. Tojt teraz, teraz jest na wakacjach ogólnie. E, dobra, co my tu mamy? Czy tu jest mnóstwo skrzynek? Powinienem zac- za- zacząć chyba od tamtych. Kurczę, tutaj... No chyba bardziej tutaj też skrywa te takie bardziej ważne rzeczy. Czy coś, czy coś tutaj będzie? <gasps> Jest jakiś monitorek. Kamera, monitor! Ile on tu ma rzeczy? Patrz, zbrojkę normalnie. Kolejną zbrojkę! Co się dzieje? Maskotkę ma nawet. Ja nie mogę, mnóstwo rzeczy. Dobra. Zabierzemy tylko to, oczywiście mu odłożymy. Ja bym chciał dzisiaj tylko pooglądać razem z wami Nubka. Ja tęsknię, widzowie, ja chcę zobaczyć, jak Nubek sobie chodzi po dirtowicach tam. Bardzo bym chciał, żeby wrócił, przyjaciele. Byłoby ultra śmiesznie, jakby wrócił. To jest moje... To jest moje skryte marzonko, moi drodzy, tak? Żeby on wrócił, żeby on wrócił sobie do nas. Dobra, przyjaciele, yy, znajdźmy jakiś fajny kącik, gdzie możemy sobie o, oglądać właśnie to wszystko. Tu, kurczę, troszkę ciemno jest, więc możemy iść, no, a do mojej sypialni, widzowie. W mojej sypialni możemy sobie na spokojnie, jest za tak pusto, ja tu muszę znowu coś ogarnąć, bo mam wrażenie, że ta sypialnia jest taka puściutka. Muszę odpalić, dobra. Czy, czy, o, jest dziewięć kamer, jest, okej.
Sprawdźmy w takim razie, co takiego tam może być. Klikamy jedynkę, czy to będzie działać, czy to w ogóle są te kamery? Proszę, sprawdźmy to. O, laga mam, uwaga. Please, ładuje się. <gasps> Patrz! Tomek Nubka! Tomek Nubka! Jak tu się przełączało? Czekaj, tutaj się chyba przybliżało. Tak, tu się przybliża kamery. A jak się przełącza? Exit kamera, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. Shift. Nie, jest tak się wychodzi. Dobra, dwójeczkę, muszę sprawdzić, widzowie, bo nie wiem, nie wiem, czy on tam, no może on gdzieś pojechał teraz z rodzicami gdziekolwiek. Dobra, tutaj na razie go nie widzę. Wszystkie kamery muszę przejrzeć, przyjaciele. Jest ich mnóstwo, nie wierzę, że to możemy, możemy dziennie sprawdzać, co tam się dzieje tak naprawdę. Okej, tutaj też nie ma, ale nawet ludzi... Telewizja leci tam, patrzcie, widzicie to? Telewizja tam leci normalnie. Okej. Piątka. O, jesteśmy na kamerach, piątka to jest. <gasps> Widzę nubka i villagera, patrzcie. Noobek sobie skacze tam. Nie wierzę. Co tam robi noobek? Ale żarty, patrz, buduje coś z dirta. Nie mogę. Widzę, możemy w końcu poobserwować nubka, ja mogę tak patrzeć, tak. Ciekawe, czy też ja mogę sobie patrzeć, widzowie. On sobie, co on z dirta knuje? Czy to jest... Czy on niszczy właśnie ten? Ej, jakie fajne ma ten! Schodki dirtowe. Widzowie, dzisiaj, dzisiaj sobie obserwujemy nubka. O, można sobie kawkę zrobić, prawda, herbatkę i, i można sobie oglądać, prawda, jak noobek coś aktualnie robi sobie chyba jakąś budę. Może budę dla psa, może jakiegoś zwierzaka ma. A co? A może tak? A może ma? Ale to fajnie wygląda, normalnie wszystko widać. A gdzie są rodzice od niego? Gdzie są rodzice od niego? On jest sam. Tam jest jakiś villagerek. Patrz, tam, tam jest jakiś villagerek. A tu jest Nubo. On coś pisze. Czekajcie, sprawdzę jakąś inną kamerę jeszcze. Eee, szóstka może. O, szósteczka, dobra. Wow, teraz lepiej widać. Lepiej widzę. O nie, zbugował mi się noobek na kamerze. Patrzcie, on się zbugował. O nie, kamery się bugują. Że niby patrzy na to. Patrzcie, mamy teraz dwóch nubków na ekranie. <laughs> Ale się zbugowało śmiesznie. <laughs> Co to jest? Patrzcie, jest zbugowane jakby jego zdjęcie, nie? Ale mamy nubka. Ta, te, tego nubka obserwujemy, tego, tego zostawiamy, widzowie. Tego zbugowanego to nie zwracajcie uwagi, kamery się bugują. Szczególnie, że to jest po prostu ultra daleko i przez to, że to jest ultra daleko, moi drodzy, to te kamery po prostu już świrują, nie? Nie! Czemu on tam kupę wszędzie stawia? No błagam, noobek. Ja nie mogę, ale nie widzę, co tam napisał. Może, może to, może to się nie... Wiecie, ten przesył, kurde, z tej kamery to może być parę sekund nawet. Gdzie on zmierza? Gdzie, do domu?
Może tam rodzinka będzie? Nie, on idzie gdzieś indziej. On idzie do... On idzie do zoo! Ja nie wiem, czy tam są kamery widzowie, jak idzie do zoo. O kurde. Poszedł. <gasps> Jezu, misiu! Widzę go! Czemu on bierze misie na smycz? To wszystko widać. Noobek, czemu... Tam jest villager, noobek. <laughs> Czemu on bierze mi, mi, miśki na, na smyczki? Dlaczego? Dlaczego? Patrz. Normalnie, zabrał niedźwiedzia. Przecież on go pożre. Niedźwiedź go zje przecież, on jest nienormalny. A, bo <laughs> jaki noobek jest głupi. O, Jezu, ale bym chciał z nim pogadać, widzowie. Noobek bierze tutaj go. Do tej skrzynki. Znaczy do skrzynki. Do tej budy chyba go bierze. Przecież ten... On się tam nie zmieści, noobek, ty debilu. Nie zmieści się tam. On się... On się tam nie zmieści. Co za gamon, nie wierzę. Patrzcie. Ej, atakuje go! Patrz jak uciekł, patrz jak uciekł. Ej, na trampolinie od nubka był, patrz. Geniusz, no. I co teraz? Co, co noobek chce zrobić? Stawia... O nie! Niedźwiedź go bije! Gdzie jest smycz? Ej, urwał mu się ze smyczy chyba. Urwał mu się ze smyczy. Patrz. O, dobra. Serio, ale on, on ma przerąbane. Co ten geniusz robi? Czemu my... Ja nie mogę, on zawsze takie randomowe rzeczy robi. Widzowie, oglądamy go, a on aktualnie walkę z misiem ma i chce go wytresować. Patrz! Ale dostaje! Jak go za to jak ucieka! Jak go zaatakował za fontanną, teraz mi zniknął, nie mogę. Jakie to jest zabawne. O, noobek, noobek, co ty knujesz z nim? Ale pizza dalej jest, pizza, burger, wszystko jest na miejscu. On cały czas sobie może to szamać. Idzie... Co on stawia? Aha! Zagrodzić go chce dirtowymi płotkami! Ale on ma rzeczy, widzę, pewnie mu się podobają te dirtowe płotki. No na Wojanowicach nie mieliśmy dirtowych płotków, prawda? Ma rację, noobek, to w tym dirtowice są lepsze, ale tylko w tym wszystko jest o wiele lepsze na Wojanowicach. Także powinien wrócić, widzowie, chciałbym. Dobra, czy on jest zamknięty faktycznie? Czy on nie ma jak uciec, ten misio? A z tyłu? Tyłem chyba może uciec. Czemu on do niego? Czemu on go bije? Czemu on zaatakował niedźwiedzia? Dlaczego? <laughs> Dobra, oglądamy dzisiaj, widzowie, tresowanie niedźwiedzia przez nubka, tak? Tego jeszcze nie widział nikt. Nawet chyba... Patrz, wyszedł, wyszedł! Wyszedł, wyszedł. On sobie po płotku chodzi. O kurde, idzie do niego, idzie do niego, idzie! Goni go! Nie, zamknął, zamurował, zamurował, widzę to. Wiem, wiem, drugą, inną kamerę, widzowie, kamerę piątą, kamerę piątą musimy odpalić. Jak będzie kamera piąta... O, widzicie, znowu się noobek zbugował, ale zaraz, zaraz się odbuguje pewnie. Patrzcie, oj, widzicie, ten przesył jest tragiczny, są straszne lagi. Ale misiek jest zamurowany z tej perspektywy widać. On pobiegł, widzowie, do zoo, znowu muszę na szóstkę przełączyć. Czy on bierze kolejnego misia? Ej, może on chce do parku, może, może miśki chce zamknąć wszędzie.
Yy, coś kopie, coś kopie. Okej. Bierze! Nie, teraz z jakiegoś... To nie jest, to jest shop pracz. Ej, on coś ukradł, redstone chyba. Czemu shop pracz ma redstone w buzi? Co? Czemu shop pracz ma redstone? O co tu chodzi? Ale on go, on go też bierze do tego? Naprawdę on chce wszystkich wsadzić tam? No proszę, patrz, zbugowany noobek, widzowie, patrz. Ale mamy przesył danych, co? Taka daleka odległość, że noobek mi się buguje na kamerze. Ale to jest w ogóle, ile to jest tysięcy kratek, że to działa? Widzowie, te kamery działają na taką odległość. To jest nieprawdopodobne. Jak to w Minecrafcie działa tak. Niesamowite, naprawdę. Że możemy poglądać noobka nawet stąd. Patrz, on go tam wsunął. Patrz, o nie, on go zabije. On go zabije. Co on robi? Co on, co on demonstruje? On robi zoo w centrum, bo... Mu, a, ja już wszystko rozumiem. Rodziców nie ma teraz na chacie i on się wygłupia, widzowie. Przecież rodzice go... Ja nie wiem, rodzice się mega wkurzą. I, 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 i pewnie dostanie karę. Ale przecież tutaj może wyjść ten trzopracz, to jest otwarte normalnie. Co on kombinuje? Zabił! Zabił go! On spadł! On go zawiesił i on się zabił! Nie mogę! Noobek, ty geniuszu! Ej, patrz, zniknął ten noobek, widzicie? Był tu ten noobek zbugowany, już go nie ma. Czyli po jakimś czasie to po prostu znika. A i teraz to niszczy wszystko. I zabił szopa pracza. No przecież oni, przecież oni się dowiedzą o wszystkim. To było w zoo. Zaraz w zoo nie będzie żadnych zwierząt, bo, do, bo noobek je wszystkie wytrzaska, nie? To jest nie za... Ej, co to jest? Czemu to jest jakaś nutka? A, bo noobek wrzucił swoją piosenkę, no tak. Widzowie, jeżeli chcecie reakcję, reakcję moją na piosenkę Noobka, to dawajcie znaka w komentarzu i zareagujemy na piosenkę Nooba. Zobaczymy, zobaczymy, bo wygląda... Wygląda to mraźnie. Ej, on... On idzie tutaj. Może nagra kolejną piosenkę dla nas. No teraz nagra jakieś pożegnanie czy coś tam, jeszcze tego nie słuchałem, widzowie, bo nie miałem okazji, ale widzowie, jeżeli chcecie, żebym zareagował na piosenkę Noobka, to dawajcie mi znaka i możemy zareagować, oczywiście, że tak. Jest, jest na tarasie, poszedł na tarasik i co ty kombinujesz? No, nie, on jest genialny. Co on robi? Jakąś kładkę? Ja nie wiem, zawsze co noobek robi, widzowie, nikt o tym nie wie, tylko po prostu może na końcu się dowiemy. Może jakiś posąg? Nie wiem, dach? Może to dach jest? Co to jest, widzowie? My dzisiaj... Wow! Aha! Może koncert będzie grał w ten sposób. Dla swoich tych, ale tu w ogóle ludzi nie ma. Pa, jeden, jest, jest jeden widz. Jeden słuchacz noobka, widzowie. <laughs> Patrzcie na to, idzie, idzie. Idzie na... Mikrofon postawił, on śpiewa, o nie, a ja nie słyszę tego. On śpiewa teraz.
O, najgorzej, nie możemy tego posłuchać. Ale patrz, patrzy na niego. Jest jeden widz! Czemu się na niego nie patrzy? Patrz, on dalej idzie, on to ma gdzieś. On to ma gdzieś, ten noobek sobie tańczy. O, patrz, idzie do niego. Idzie do niego, idzie do... <laughs> idzie do niego! Uderzył go, patrz, patrz! Wkurzył się, że go nie słuchał. Patrz, jak ucieka! Ale to jest komedia, dobra. Te miasto to jest komedia, więc jeżeli chcecie kolejny odcinek z obserwowania noobka, co on robi, to dawajcie znaka, może będzie grubiej, nie? Bo dzisiaj widzę, że spokojny dzień ma. Se zrobił jakiś tam... Se zaśpiewał, sobie tamtego... Mm, no, no widzę, że, że, że u niego dzieje się grubo. Na razie sobie stoi, może coś myśli. Może na plac zabaw, albo do domu pójdzie. Ciekawe, kiedy rodzice od niego wrócą. Bo jest na razie sam, zegar. Czemu postawił zegar na środku... Postawił zegar na środku miasta. Interesujący. I znak stop. What? Dlaczego postawił zegar i znak stop na, na... w centrum miasta? I krzesełko postawił. I se przycupnął. Tak po prostu se kicnął, widzowie. <laughs> Nie mogę z niego, nie? To jest coś pięknego. No i patrz, idzie. Idzie, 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 idzie. Idzie dalej, idzie dalej, idzie dalej. Idzie na chatę. Będzie trzeba kamerę zmienić. Dobra, zmieniamy kamerkę. Teraz trzeba jedynkę chyba dać. Jedynka to jest środek domu, czy coś takiego? O, dobra, sprawdzamy to. Dobra, o nie, znowu zbugowany, zobacz, jak to jest zabawne. Znowu zbugowany jest. O, rynek tu jest, patrz. Rynek sobie tu śpi. On biegnie, biegnie, biegnie. Nie, kręci się tutaj. On nie wie, że tu są kamery. Ale to dobrze, to są nubki. Nubki to nawet nie wiedzą, co to jest kamera. W sensie noobek wie. Tylko on ich nie, w ogóle nie zauważy. Czemu sobie trampolinę w środku chaty post... Co to jest? On serio jest... On ma wolną chatę. On jest sam w domu. Właśnie on robi co chce w tym domu. Pa! Nie no, błagam. Noobek, proszę cię. Ja się czuję, jakbym on był obok mnie. Szkoda, że nie możemy z nim porozmawiać tak po prostu. To jest smutne, widzę, bo ja z nim, z nim porozmawiam sobie, nie? Tak po prostu. To było me- mega fajne takie pogadanie sobie z nubkiem. Takie chillowe. Płotki, jak on śmieci! Nie no, on dostanie taką karę, nie? On, on nie będzie mógł wychodzić z pokoju, a my go nie będziemy mogli potem obserwować. Patrz, idzie dalej. Dobra, kamera dwa. Na co była kamera dwa? Uwaga, uwaga. Kamera dwa jest na... O, jest tutaj! I znowu zbugowany noobek. Ten przesył danych to mamy fatalny. Poszedł do góry. Dobra, kamera trzy. Nie wiem, na co jest kamera trzy, ale sprawdźmy sobie. Chyba na salon. Chyba na sa... O, znowu zbugowany noobek. Znowu zbugowany noobek. Czekaj, zaraz go przeteleportuję. Ej, aż mnie wywaliło. Czekaj, czekaj, nie... Proszę, przesył danych! Pozwól nam obserwować noobka. Czekaj, błagam, żeby nas nie wywaliło. O! Trzech nubków jest nagle, patrz jak się zbugowało. Co się dzieje? Ten przy... Ta kamera jest jakaś rozwalona. Patrzcie, co się dzieje. Czekaj, on się nie rusza?
Teraz pytanie, który jest prawdziwy. <laughs> O, ten jest prawdziwy, dobra, ten jest prawdziwy, a ci są zbugowani, oni zaraz znikną. A ten w ogóle tańczy, widzę, patrz jaki zbugowany. Dobra, on sobie patrzy tam. Jest, ale czemu telewizor leci cały czas? Patrzcie, on tam cały czas jest odpalony, a nie ma rodziców, serio, on jest sam w domu. Co? Co on je? On, co to był za dźwięk? A to, to było u mnie. Czekaj, czekaj, czekaj. To... Co to był za... To był dźwięk... No... Czy ja słyszałem to na kamerach? Okej, czekaj, to me... Mega dziwne. Czekaj, trójeczkę jeszcze raz odpalmy. Wow, ile nubków zbugowanych! O, to jest prawdziwy. Dobra, poczekajmy, niech oni znikną. Chyba że pójdzie do góry, to musimy przełączyć kamerę. Ale powalone. Rzuca se di... Może, może te kamery są po prostu, one się psują, widzowie. Poszedł do góry, poszedł do góry, piąteczka. Poszedł do góry, poszedł do góry. Gdzie on jest? Nie, piąteczka to... <gasps> Czy my nie mamy kamery na jego pokój? Czwóreczka! Czwóreczka, no może być kamera na jego pokój. O! O, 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 patrz, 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 patrz. Co tu się dzieje? Patrz, ile tu jest nubków znowu. O, a ten jest prawdziwy, oni zaraz znikną. Ale pobugowane, nie, nie mogę. Patrz. No, ja słyszę, jak on by jadł dirta. Chyba że mi się kamera po prostu tak psuje w ten sposób. Patrz, on stoi w miejscu, albo mi się laguje, albo on po prostu myśli. Nie, on patrzy się na dirta po prostu. Serio patrzy się na dirta. Nie, normalnie działa, normalnie, normalnie. Te kamery, widzowie, no wiecie, to przesył to jest... No ultra daleko to jest. Więc mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku na nagraniu. Na razie, na razie jest git, widzowie, wiele zobaczyliśmy już, a szczególnie po prostu zobaczyliśmy noobka, tak? Patrzcie. Ma dirta sobie... On zjada dirta? To on zjada, to jest dźwięk od niego! On je dirta. On zjada dirta. <laughs> Co on robi? Co on odwala w tym domu? On psuje wszystko, przecież ci rodzice go zaraz... Serio będzie miał karę. Będzie miał potężną karę zaraz. Co ty, podpalasz coś? No weź, się, się opanuj. On grilla chce odpalić, bo to, to nie jest... A, bo to jest grilla, nie trampolina. Czy to jest trampolina? Wygląda jak grill. Grill i trampolina wyglądają mega podobnie. Ale chyba... A, on chce usmażyć dirta. Nie. On pali dirta? Tylko on, ja nie wiem, dobra, on może znalazł, może znalazł, znalazł jakiegoś je, zjadliwego dirta. Może on się żywi dirtem teraz czy coś. Mega dziwne, patrz. Patrz, co on robi. Co on kombinuje? A w ogóle jego pokój istnieje dalej? Tak, patrzcie, normalnie jego pokój widzimy. Więc fajnie, dużo rzeczy widać tak naprawdę. Więc mamy, mamy pole do popisu tak naprawdę, jeżeli chodzi o noobka. Wszystko widać. Co prawda nie słychać, chociaż słyszeliśmy jakby jadł dirta, albo to się po prostu coś wydawało i kamera miała z... Zdjęcie ma jakieś!
Co ma na tym zdjęciu? Nie widać. Co to jest? Bo on ma zdjęcia w pokoju zawieszone, pamiętam. On ma zawieszone, patrz, patrz, zawiesza zdjęcie. Wow! Domek Krysia? Ej, czemu domek Krysia? Po prostu chyba na wspominki mi się wydaje mu zebrało. Kurde, mi się wydaje, że noobek widzowie tęskni. <gasps> Mój domek! Zobacz! Moja chata! Co on jeszcze chce wkleić? Domek, domek Tojta! Wszystkie domki trzy dał. A swojego nie dał, patrzcie. <gasps> On jak sobie przy, przycupnął. O nie, widzowie, jaki słodki. Taki biedny noobek. No widzowie, zobaczymy się z nim, mam nadzieję, że kiedyś. Jak nie, to się przejdziemy. No nie wiem, cokolwiek, widzowie. Ja, ja nie dam rady bez nuba, widzowie. Jak ja, ja go potrzebuję, ja go potrzebuję do życia. Co on robi? Serduszko! O! Serduszko, ale nieudolne. <laughs> Ale jest. Nie, no ładne, ładne. Ej, ładne! Nie, ładne, jak zakleił, bardzo ładne. Nubcio, jesteś taki słodki. Jesteś taki słodki. A jeszcze... To jest gr- grilla postawił. A on chce usmażyć dirta dalej, no tak. No widzowie co? Postawił sobie zdjęcia nasze, wspomina. Mega miło, nie? Że tak, że tak nas wspomina. To jest bardzo milutkie. I co? Patrz, zjada dirta. No jadł dirta i był dźwięk. Dlaczego? Ej, ja, ja słyszę, jak on chodzi, patrz. Tak, słychać normalnie. Jak kamera jest blisko, ale nie słychać, jak on gada. Może z jakiejś częstotliwości mowy nie, nie ten. Nie słychać, jak on gada, no. Ale to dlatego, to on faktycznie jadł dirta i to jest nienormalne. Da się zjeść dirta? <laughs> Tego nie było jeszcze, żeby dało się zjeść dirta. A to... Patrz, zbugowany noobek tam jest, zobacz, ale creep. Ale creep! Stoi tam przy tych schodach. Nie mogę. Nie, no błagam, to jest mega creepy, że on tam stoi. Se stoi i stoi. No dobra, widzowie, dzisiaj zobaczyliśmy wiele, zostawiamy noobka w spokoju. Kam na kamerę będziemy na pewno jeszcze patrzeć, jeżeli, chce jeżeli chcecie, abym zareagował na piosenkę noobka, to dawajcie znaka, proszę ja was. Zobaczymy, ja jaka to będzie. Jestem mega ciekaw, co on tam śpiewał.